Dzień dobry albo nawet dobry wieczór Państwu szanownemu. Dzisiaj przyszła pora, aby opowiedzieć o temacie, który generalnie dawno, dawno temu pojawił się na kanale, ale nikt już tego nie pamięta. Przyszła więc pora, aby wspomnieć o pewnej ciekawej i całkiem sympatycznej, przynajmniej na pierwszy rzut oka maszynie, która miała być samolotem do wszystkiego, a ostatecznie okazała się samolotem do, no może niekoniecznie do niczego, ale na pewno nie do końca udanym, ale za to bardzo lubianym przez Węgrów. Samolot Messerschmitt Me dwieście dziesięć miał być w zamyśle konstruktorów maszyną wielozadaniową w pełnym znaczeniu tego słowa. Już w momencie wybuchu drugiej wojny światowej Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że ich dwusilnikowe samoloty Messerschmitt B F sto dziesięć nie spisują się najlepiej i w niedalekiej przyszłości będą potrzebowały następcy. Takim następcą B F sto dziesięć miał być właśnie Me dwieście dziesięć. piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku oblatany został pierwszy prototyp nowego samolotu wielozadaniowego stworzonego przez wytwórnię Messerschmitt. Był to Me dwieście dziesięć V jeden. Zaprojektowany według założeń podanych przez Departament Techniczny Ministerstwa Lotnictwa Rzeszy, nowy samolot wielozadaniowy był traktowany jako następca B F sto dziesięć. Prototyp nowego samolotu korzystał z dwóch silników D B sześćset jeden A jeden o mocy tysiąca pięćdziesięciu koni mechanicznych. Pierwszy lot wykazał, że nowa maszyna jest kompletnie niestateczna kierunkowo i poprzecznie. Próby trzech poprawionych prototypów również wykazywały, że na polu tej stateczności nadal jest bardzo wiele do zrobienia. Zbudowanych zostało kolejnych trzynaście maszyn, które zostały wykorzystane do prowadzenia prób w locie. Problemy ze statecznością samolotu powracały jednak jak bumerang. Ponadto podczas testów doszło do utraty jednego z prototypów, którego nie udało się wyprowadzić z nurkowania, prawdopodobnie na skutek flateru usterzenia.
Wypadek ten miał miejsce we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Jednocześnie wskutek nalegań Ministerstwa Lotnictwa Rzeszy na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku rozpoczęła się produkcja pierwszych samolotów w ramach serii informacyjnej noszącej oznaczenie Me dwieście dziesięć A zero. Samoloty te miały zostać poddane testom w locie w jednostce Erprobungsgruppe dwieście dziesięć. Początkowo nie było zgodności odnośnie tego, jak będzie wykorzystywany nowy samolot. Pojawiały się głosy, że będzie się on świetnie nadawał do roli ciężkiego myśliwca lub niszczyciela bombowców, tak jak wcześniej B F sto dziesięć, ale pojawiały się także głosy, według których samolot powinien zostać dostosowany do pełnienia roli bombowca nurkującego. Samoloty w pierwszej wersji produkcyjnej były napędzane dwoma silnikami D B sześćset jeden F o mocy tysiąca trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Samolot miał dwa karabiny maszynowe M G siedemnaście kalibru siedem i dziewięćdziesiąt dwie setne milimetra oraz dwa działka M G sto pięćdziesiąt jeden dwadzieścia kalibru dwadzieścia milimetrów. Oprócz tego samoloty posiadały dwa karabiny maszynowe M G sto trzydzieści jeden kalibru trzynaście milimetrów, które były umieszczone po bokach kadłuba i prowadziły ostrzał tylnej półsfery. Rozlokowano je w opływowych owiewkach, które mogły się poruszać na obrotowym bębnie. Pod kabiną pilota znajdowała się komora bombowa, w której można było przenosić do tysiąca kilogramów bomb. Już pierwsze loty wykazały jednak, że maszyna dalej nie jest przesadnie bezpieczna dla pilota. Samolot był wciąż skłonny do wpadania w korkociąg. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku rozpoczęła się produkcja samolotów w odmianie Me dwieście dziesięć A jeden, którą sklasyfikowano jako ciężki samolot myśliwski. Jednocześnie z nielicznych jednostek wykorzystujących Me dwieście dziesięć docierały głosy, z których wynikało, że samolot jest trudny w pilotażu i stanowi wręcz zagrożenie dla personelu latającego. Początkowo doniesienia te zostały zignorowane. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na Me dwieście dziesięć zginęło siedemnastu członków personelu latającego. Wszyscy na skutek wypadków w locie. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku produkcja samolotów tego typu została wstrzymana. Usilnie prowadzone próby wykazały, że sloty na całych krawędziach natarcia skrzydeł oraz wydłużenie kadłuba poprawią właściwości lotne samolotu. Zmiany te wprowadzono na wielu przygotowywanych już do oddania maszynach Me dwieście dziesięć A zero oraz Me dwieście dziesięć A jeden, które były stopniowo dostarczane do jednostek. Jednocześnie zainteresowanie nowymi samolotami opracowanymi przez Messerschmitta zaczęli wyrażać Węgrzy.
Porozumienie o rozpoczęciu produkcji samolotów tego typu na Węgrzech zostało zawarte stosunkowo wcześnie. Już szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy i Węgry podpisały porozumienie, zgodnie z którym na terenie Węgier miała rozpocząć się budowa elementów samolotów myśliwskich Messerschmitt B F sto dziewięć, a także nowego dwusilnikowego myśliwca Me dwieście dziesięć. Prace przygotowawcze do rozpoczęcia produkcji Me dwieście dziesięć trwały bardzo długo. Przygotowanie rysunków technicznych zajęło znacznie więcej czasu, niż można się było tego spodziewać. W sumie w królewskich węgierskich siłach powietrznych eksploatowanych było sto siedemdziesiąt dziewięć samolotów Messerschmitt Me dwieście dziesięć C A jeden. Samoloty tego typu odniosły względne sukcesy w walkach przeciwko Rosjanom na froncie wschodnim. Ostatnie węgierskie samoloty Me dwieście dziesięć zostały zniszczone już po upadku Węgier w marcu lub według innych źródeł w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na lotnisku w Parndorf, a wszystko z powodu braku paliwa i części zamiennych. Podczas produkcji samolotów Me dwieście dziesięć prowadzonej na Węgrzech oryginalne fabryczne projekty zostały poddane drobnym zmianom. W wielu elementach oryginalnej konstrukcji Węgrzy wprowadzili zmiany, ponadto w trakcie prac nad wariantem rozpoznawczym zdecydowali się na zamontowanie na samolotach tego typu większej liczby kamer. Pod nosem samolotu zbudowana została specjalna komora na aparaty fotograficzne i kamery, do stworzenia której wykorzystano miejsce po komorze bombowej, która nie była już wykorzystywana. Umieszczono tam pięć wysokiej klasy aparatów fotograficznych. W odmianach przeznaczonych do prowadzenia dalekiego rozpoznania zastosowano również większy zbiornik paliwa. Węgrzy planowali także stworzenie odmiany przeznaczonej do rozpoznania na krótszych dystansach, ale zbudowano tylko trzy egzemplarze, po czym dalszy rozwój tego projektu został przerwany na skutek przeniesienia fabryki. Potem trzydziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na skutek decyzji niemiecko-węgierskiej grupy produkcyjnej podjęto decyzję o przerwaniu produkcji samolotów Me dwieście dziesięć. Dalsze prace obejmowały produkcję i naprawę istniejących samolotów z wykorzystaniem części zapasowych, a także dokończenie rozgrzebanych i pozostawionych na liniach produkcyjnych maszyn, do których dokończenia na terenie węgierskich i niemieckich zakładów znajdował się jeszcze zapas odpowiednich części. Oprócz wariantu rozpoznawczego na Węgrzech powstała także odmiana przeznaczona do roli nocnego myśliwca. Samoloty te, wykorzystywane na Węgrzech, nie posiadały jednak radarów pokładowych, ale za to miały system pozwalający na lądowanie w trudnych warunkach atmosferycznych bez widoczności ziemi.
Samolot Me dwieście dziesięć jako nocny myśliwiec spisywał się całkiem nieźle. Jedną z jego niezaprzeczalnych zalet była bardzo dobra widoczność z kabiny, natomiast problemy zaczynały się podczas złej pogody, gdy problem ze statecznością samolotu dawał o sobie znać. Ponieważ Węgry potrzebowały samolotów przeznaczonych do zwalczania alianckich bombowców w ciemnościach nocy, rozpoczęto pracę nad węgierską wersją radaru F U G X albo F U G dziesięć, który na Węgrzech otrzymał nazwę własną Turul, jednakże program ten nie odniósł większego sukcesu. Pomimo iż Niemcy nie byli zadowoleni ze swojego następcy Messerschmitta B F sto dziesięć, czyli Me dwieście dziesięć, Węgrzy zdecydowali się zainwestować znaczne środki w rozwój tej konkretnej konstrukcji. Wynikało to z dość zaskakującej kwestii, a mianowicie z faktu, że samoloty te korzystały z tych samych silników, co produkowane licencyjnie na Węgrzech myśliwce Messerschmitt B F sto dziewięć G, które również korzystały z silników D B sześćset pięć. Węgierskie zakłady lotnicze planowały również rozpoczęcie produkcji samolotów Me czterysta dziesięć, czyli ulepszonej odmiany samolotu Me dwieście dziesięć, jednakże niemiecki sojusznik nie po raz pierwszy zresztą okazał się nie do końca słowny i pomimo wcześniejszych obietnic na Węgry nigdy nie dotarły pakiety narzędzi oraz oprzyrządowania potrzebnego do rozpoczęcia produkcji seryjnej samolotów Me czterysta dziesięć. W sumie na Węgrzech eksploatowanych było szesnaście samolotów w wersji nocnego myśliwca, sto dwadzieścia osiem samolotów w odmianie myśliwsko-bombowej, dwa samoloty w wersji dalekiego rozpoznania, sześć samolotów w odmianie szkolno-treningowej oraz pięć maszyn prototypowych. Co najmniej jedna maszyna została uzbrojona w dość niekonwencjonalny sposób. Był to samolot z numerem bocznym Z zero plus czterdzieści dziewięć, w którym w miejsce komory bombowej zostało zamontowane działko kalibru czterdzieści milimetrów, a pod skrzydłami umieszczono trzy wyrzutnie niekierowanych pocisków rakietowych kalibru sto pięćdziesiąt milimetrów. Planowano rozpoczęcie produkcji seryjnej samolotów w tej wersji, ale poprzestano tylko na pięciu egzemplarzach w ramach serii informacyjnej. W sumie produkcja Me dwieście dziesięć na Węgrzech doszła do około dwustu siedemdziesięciu sześciu samolotów tego typu, z których część została przekazana Niemcom. Natomiast pierwszą jednostką bojową, korzystającą z samolotów Me dwieście dziesięć w lotnictwie węgierskim, był nocny dywizjon myśliwski piąty pierwszy Bagoly, czyli Sowa, którego miejscem postoju było lotnisko położone pod Budapesztem, którego nazwa jest niestety zbyt mocno pokręcona, więc pozwolę jej sobie nie podawać. Na odniesienie pierwszego sukcesu w walce z nieprzyjacielem piloci tego konkretnego dywizjonu musieli jednak długo czekać, gdyż pierwszy sukces w walce powietrznej odniesionej przez dywizjon miał miejsce dopiero piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wówczas to ofiarą węgierskiego myśliwca padł amerykański bombowiec B dwadzieścia cztery H z czterysta pięćdziesiątej pierwszej Grupy Bombowej, wchodzącej w skład amerykańskiej piętnastej Armii Powietrznej. Kolejna walka stoczona z Amerykanami okazała się mniej szczęśliwa. Łupem pilota amerykańskiego P trzydzieści osiem padł pilotowany przez podchorążego Haydena Me dwieście dziesięć. Generalnie eksploatacja samolotów Me dwieście dziesięć w dywizjonie S U W przebiegała niezbyt dobrze. trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pierwszy samolot pilotowany przez porucznika Kolne-, Kornela Nać został zestrzelony przez Amerykanów. Kolejne ciężkie straty poniesiono trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy podczas walki z amerykańskimi bombowcami zestrzelonych zostało osiem samolotów, które w większości padły ofiarą eskorty myśliwskiej alianckiej wyprawy bombowej, a wszystko to za cenę trzech zestrzelonych maszyn nieprzyjaciela. Inna jednostka lotnicza korzystająca z myśliwców Me dwieście dziesięć została zorganizowana przez podpułkownika Loranta Doci. Jej personel był bardzo doświadczony i składał się z pilotów oblatywaczy wchodzących w skład personelu Instytutu Lotnictwa, zaś nową jednostkę nazwano Doświadczalnym Dywizjonem Niszczycielskim Instytutu Lotnictwa. Dywizjon ten otrzymał dwanaście samolotów i trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku także uczestniczył w walkach z amerykańską piętnastą Armią Powietrzną nad Węgrami. Podczas starcia za cenę czterech zestrzelonych Me dwieście dziesięć piloci z dywizjonu zdołali zestrzelić dwa myśliwce P trzydzieści osiem z białymi gwiazdami oraz cztery bombowce B dwadzieścia cztery Liberator. Natomiast znacznie większym zainteresowaniem węgierskiego lotnictwa wojskowego cieszyły się samoloty w odmianie myśliwsko-bombowej, które chętnie kierowano do dywizjonów szybkich bombowców. Były to dywizjony Orzeł, ten został sformowany latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na polskich lotniskach w Zamościu, Krasnym Stawie, Biłgoraju i Mielcu. Następnie trzeba przywołać dywizjon Tygrys oraz dywizjon Błyskawica.
Dywizjony węgierskie wyposażone w samoloty Me dwieście dziesięć bardzo aktywnie uczestniczyły w działaniach bojowych prowadzonych przeciwko Armii Czerwonej na froncie wschodnim. Można tu przywołać zarówno uderzenia na lotniska radzieckie wykorzystywane podczas operacji Frantic, czyli wahadłowych lotów lotnictwa alianckiego z baz na zachodzie Europy do Związku Radzieckiego, podczas których następowały dwie tury bombardowań celów położonych na terenie Niemiec i państw sojuszniczych, ale także walki w rejonie Budapesztu. Natomiast pomimo całkiem niezłych możliwości do zwalczania samolotów nieprzyjaciela, węgierskie Me dwieście dziesięć nie zapisały na swoje konto zbyt wielu sukcesów w podobnych działaniach. W trakcie walk pod Budapesztem doszło do zestrzelenia dwóch radzieckich myśliwców Jakowlew Jak dziewięć i jednego amerykańskiego Mustanga P pięćdziesiąt jeden. Ostatnie loty węgierskie Me dwieście dziesięć wykonywały już z lotnisk położonych na terenie Austrii. Ostatnie sprawne maszyny zostały zniszczone przed kapitulacją w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na lotnisku Parndorf. Natomiast dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Państwa do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem YouTube'a, Patronite'a, wirtualnej kawy. Zachęcam także do wspierania zbiórki na budowę pełnowymiarowej repliki samolotu R W D sześć oraz zakup silnika. Linki w opisie. Lista widzów wspierających kanał widoczna na ekranie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.